W drodze do pracy zaczynamy dzisiejszego live'a o 6:30, dokładnie 6:35. Słuchajcie, z najnowszych newsów dron amerykańskich sił powietrznych stracił łączność z bazą w Polsce w Mirosławcu. Przed chwilą to przeczytałem i latał sobie nad Mirosławcem bez kontroli, ale na szczęście wszystko się udało i wszystko zostało opanowane. Nie wiem jak, bo nie ma takich informacji, ale Mirosławiec był zablokowany i sobie dron latał nad Mirosławcem. Na szczęście nie skończyło mu się paliwo, czy tam baterie, nie wiem na co to lata. No, dzisiejszy temat, słuchajcie, sztuczna inteligencja. Nie wiem, czy ktoś z Was korzysta z czata GPT albo innego rodzaju sztucznej inteligencji. Ja ostatnio bawię się trochę tym i powiem Wam, że jestem pod wielkim wrażeniem tego czegoś. Jeśli to dalej się będzie rozwijać tak, jak się rozwija, no to mamy przerąbane. No to mamy przerąbane. Bo powiem szczerze, jeśli chodzi o pewne rzeczy, chatGPT przekłamuje, ale w większości spraw, jeśli używa się płatnej wersji czata GPT, no to powiem Wam, że daje radę i to naprawdę daje radę. Przykład taki, Chico był diagnozowany przez rok czasu na swoją chorobę, a chatGPT zdiagnozował go w ciągu dosłownie, nie wiem, 15 sekund. Dokładnie to, co myśmy wydali na to kupę kasy, chatGPT zdiagnozował w ciągu paru sekund. Także daje radę. Jestem teraz na etapie testów, chcę porozmawiać z czatem GPT o nowotworach, słuchajcie. Tak, tak, nie mylicie się, ale mam... To chcę to stestować po prostu, jak to działa. Chcę się go zapytać, bo jemu nie wolno zadawać pytań takich bezpośrednich, bo on da wam taką odpowiedź po prostu, która gdzieś tam się nauczy, którą gdzieś tam już przeczytał, którą gdzieś ktoś inny się zapytał. Ale jak mu zadacie pytanie pokrętne, żeby pomyślał nad tematem, to on sam zaczyna myśleć i sam produkuje odpowiedzi. Czekajcie, bo wjeżdżam na autostradę, będzie szybciej. I mam zamiar z nim o tym porozmawiać. Wyniki tego wszystkiego wrzucę może, jak kogoś to interesuje, wrzucę może jako relację na Facebooka, bo bardzo mnie to ciekawi. Powiem szczerze, że jest w stanie zdiagnozować mega dużo rzeczy, nawet <laughs> jeśli zrobicie mu zdjęcia wysypki na ciele dziecka, co to jest, to on to jest w stanie zdiagnozować. Masakra po prostu.
Gdzie my jako ludzkość będziemy, jeśli to coś dojdzie do, czy tam będzie używane w szerokim gronie. Można też za pomocą czata GPT odpowiadać na e-maile. <laughs> Można robić naprawdę różne skomplikowane rzeczy. Jestem po prostu pod wrażeniem. Ciekawi mnie, czy ktoś z Was używa czata GPT i jakie ma odnośnie tego spostrzeżenia, bo ja na pierwszy rzut oka, patrząc na to wszystko, myślę sobie, no nie będziemy potrzebni do wielu zawodów. Lekarze na pewno nie będą potrzebni w takiej ilości po prostu, bo on jest w stanie zdiagnozować w ciągu paru sekund coś, co lekarz musi zbadać, popatrzeć, posłuchać i tak dalej, i tak dalej. On naprawdę pewnie się myli w wielu przypadkach, ale jak na razie, no powiem Wam, że ja nie doświadczyłem tego, że on się myli. Przekłamuje czasem różne rzeczy, jeśli zapytacie się o jakieś rzeczy, nie wiem, typu jak naprawić coś, ale on nie wie nic o naprawianiu. Znaczy, no wie jak to naprawić, ale też przekłamuje, że no przekłamuje w niektórych sytuacjach. Musiałbym Wam podać przykłady. Może zrobię taki osobne relacje na Facebooku, jeśli chodzi o ten chat GPT, bo naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Coś, co wydawało się do niedawna nie do zastąpienia, czyli nasi programiści różnych systemów, ci, którzy piszą programy, powiem szczerze, jeszcze są potrzebni, ponieważ on robi na razie proste wersje i trzeba mu dużo podpowiadać, ale myślę, że to jest kwestia roku, kiedy to wszystko się tak rozwinie, po prostu programiści też nie będą potrzebni. Tak mi się wydaje po prostu. Jestem pod wielkim wrażeniem. Dajcie znać, co sądzicie o czacie GPT, sztucznej inteligencji i jak to może wpłynąć na nasze życie. Czy ktoś z Was próbował już używać czata GPT na przykład w swojej pracy, bo ja używam do swojej pracy. Powiem szczerze, praca jest łatwiejsza. On robi za mnie dużo, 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 dużo rzeczy. Ja mam przez to więcej czasu dla siebie. No tak, robota jest zrobiona, a on wykonuje za mnie, po prostu odpowiada za mnie na maile, ja nie muszę pisać skomplikowanych maili. Wklejam maila, piszę mu odpowiedz, że się zgadzamy, odpowiedz, że się nie zgadzamy, odpowiedz tak, odpowiedz tak. On ładnego maila buduje, kopiuj, wklej, mail gotowy. Ja wiem, zaraz się odezwą tutaj ludzie, którzy powiedzą, no tak, ale to zaraz twoja inteligencja też, albo nie trenujesz swojego umysłu, ty trenujesz sztuczną inteligencję przez to. Niby tak, ale jak wchodził internet, to też wszyscy uważali, że to jest po nic, a teraz bez internetu nie da się żyć. Także wydaje mi się, że ci, którzy nie pójdą z myślą technologiczną, z tym całym rozwijającym się światem sztucznej inteligencji, po prostu zostaną daleko, daleko w tyle, a osoby, które będą miały z tego korzystać, po prostu pójdą do przodu. Tak mi się wydaje na chwilę obecną. Nie wiem, może macie inne zdanie, dajcie znać, jakie macie zdanie na ten temat. Ale mnie zaczyna to wszystko fascynować. Nawet są te różne sztuczne inteligencje do tworzenia obrazów, potrafi stworzyć postać, która nie istnieje, a wygląda bardzo realistycznie. No cóż, no wszystko idzie w stronę taką, że ludzie, którzy pracują umysłowo, biurowo, niestety niedługo stracą pracę. Muszę wam to powiedzieć. I radziłbym się zacząć przebranżawiać na coś, co możecie wykonywać oto tym i tym urządzeniem. Bo tego urządzenia jak na razie sztuczna inteligencja nie jest w stanie zastąpić. Ale jak długo, to też nie wiemy. Trwają prace nad stworzeniem czegoś w stylu robota, ciężko to powiedzieć, coś jak człowieka, który ma neurony i tak dalej, korzysta ze sztucznej inteligencji, także jak długo to będzie naszym atutem, tego nie wiem. Myślę, że nie za długo. Myślę, że to długo już nie potrwa, no ale myślę, że praca fizyczna będzie lepiej opłacana niż praca biurowa, a praca biurowa zostanie dla nielicznych ludzi i no, będziemy musieli się z tym pogodzić. Coraz więcej firm korzysta z tego czata GPT. Jestem ciekawy, czy ktoś z Was naprawdę korzysta, czy ktoś z Was próbuje. I co, na dzisiaj myślę, że to by było tyle. Jutro znowu zapraszam Was na live'a. Jak zobaczyliście tą relację, dajcie znać, co sądzicie o tym wszystkim. Czy podobają Wam się te live'y, bo jak Wam się nie podobają, nie dacie znać, no to jeszcze do piątku pociągniemy sobie takie live'iki, ja sobie pogadam o tym, co lubię. Ludzie, którzy tam parę osób, które to ogląda, sobie posłucha, a reszta, która tego nie lubi, to sobie nie posłucha. I tyle. Słuchajcie, zapraszam Was na jutro. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia w pracy. Zastanówcie się nad czatem GPT. Ludzie, którzy pracują w biurze, zastanówcie się, jak go można wykorzystać, bo można go wykorzystać rewelacyjnie. Naprawdę polecam, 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 polecam. Nic, do zobaczenia jutro. Miłego, pięknego dnia życzę Wam i wspaniałego popołudnia po pracy już. Zdróweczka. Do zobaczenia jutro.